Maciej Baranowski!
Chciałbym Wam bardzo podziękować za pomoc w przygotowaniu do konkursu dystryktu. To właśnie dzięki tej atmosferze w klubie, waszym gorącym pytaniom, waszej cierpliwości do mnie na scenie cały czas mogłem być w tym miejscu, w którym byłem w sobotę i wygrać dla Was, dla Poznania, dla klubu i dla wszystkich poznaniaków jako, z tego co wiem, pierwszy uczestnik w historii. I dziękuję Wam bardzo, bardzo serdecznie. Dziękuję Dorocie za ewaluację, dziękuję Mai za inspirację, poczucie humoru i świetne uwagi. Asi, Arturowi za bycie świetnym prezesem, Asi również <laughs> za inspirację i świetne uwagi i Sławoszowi za pomoc na konkursie regionalnym, kiedy zakrztusiłem się. <laughs> Mały gest, ale naprawdę piękny i bardzo jestem za to wdzięczny. I dziękuję serdecznie wszystkim bardzo serdecznie.
Kochani, jesteś utalentowane dziecko!
Sukienki ma? Jak ktoś chce być prezesem i tak, żeby ciągle oni mówili prezesie, prezesie, to są...
Idzie z tym, zobacz, chodź!
O, brawo!
Dawaj na środek.
Na środek!
Pierwszy Polak, pierwszy Polak.
Pierwszy Polak w kosmosie!
Tak jest, obok Muska.